Tutaj się dzieje? Gdzieś mi zaginęła moja szklanka, już ją mam. Słuchajcie, nikt mi nie mówi, że zaginęły mi moje zasłaniaczki. Tacy jesteście, już się wszyscy dobrze bawią, tylko ja streamuję. No właśnie, tak to bywa. Zobaczymy, co tym razem obydwaj zawodnicy postanowią nam pokazać. No jutro będzie hardkorowy stream, bo zaczniemy od godziny 10, a finał zaczyna się najpewniej w okolicach 22, 23. Nie wyobrażam sobie, jak to wszystko pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Natomiast jeżeli są jakieś osoby, które chciałyby jutro wpaść na chwilę na stream i ze mną pogadać tutaj podczas tego całego streamowania, to piszcie do mnie potem na gadu gadu, podam adres TeamSpeaka, jakoś się zgadamy. Jutro w ciągu dnia będzie można tutaj współuczestniczyć w tej transmisji, bo jednak samemu to ja po prostu nie wydolę gadać tyle godzin, więc będę potrzebował pomocy od Was właśnie. <laughs> Baraki budowane przez Wirus Magika, póki co Grubby Gateway, asymilatorek, no i co tutaj się dzieje? Proszę, Manner Engineering Bay, który tutaj przeszkodzi w wydobywaniu tego gazu. Zobaczcie, no, zagrywka troszkę niespotykana, bym powiedział. W dodatku no, naładował już tutaj 500 prawie że hitpointów, 600 niedługo będzie na tym Engineering Bay. No i Grubi tutaj łazi dookoła. Powiem szczerze, że dobrze, że ten upgrade do Warp Gate'ów kosztuje tylko 50, bo można tu mówić o problemie. <laughs> Co tymczasem się tutaj dzieje? Robi się Reaper, to też ciekawe. Wiadomo, że będą opóźnione Stalkery w związku z tym, a jeżeli jeszcze zdecydowałby się na zagranie Zelota najpierw, to ten Reaper może tutaj naprawdę, naprawdę zamieszać. Robi się Orbital Command tymczasem. Co zobaczył w bazie u Terrana? No zobaczył tego Techlaba dostawianego, ale chyba, o nie, spodziewa się tutaj najgorszego. Opóźnił ten upgrade do Warp Gate'ów i robi się już pierwszy Stalker, nawet był chronobustowany przez chwilę. No więc możliwe, że uda się zażegnać niebezpieczeństwo związane z tym pierwszym Reaperem. Chyba na styk dotrze on tutaj do bazy Protossa, kiedy wyjdzie ten Stalker, a nawet chwilkę wcześniej wybuduje się Stalker, jak widzimy. A już tutaj niedużo hitpointów musi zostać kancelowany. Właśnie teraz został kancelowany. No i ten Reaper skoczył i zeskoczył, zagalopował, brrr, zrobił i już zawraca. Będzie tutaj czatował. Jest pierwszy Marauder również wybudowany. Pociski spowalniające już zrobione. No więc Magik będzie tutaj stawiał wszystko na I mocny push. Robi się robo tymczasem. No, zobaczymy, jak tego będzie chciał bronić Grubby. Jest tutaj ten Stalker, jest tutaj ten Zelot. Drugi Stalker już się robi. Czy będzie czekał na drugiego Maraudera? No, widać go teraz tutaj. Ma pociski spowalniające. Może tutaj kajtować tego Zelota. Sporo strzałów może przyjąć na pancerz Marauder, no ale oberwało mu się tutaj od tego Stalkera oczywiście. No i nici z tego pushu, mam przynajmniej takie wrażenie, będzie tutaj mógł pomyśleć o czymś innym w tym momencie Magik. No a Grubby w tym momencie pierwszy obserwator. Jak tam limit? 28 do 36, 26 probek do 20 SCV. No i co tu będzie się dalej działo? Dwa gatewaye, robi się sentry, robi się zelot. No, próbuje jak może tutaj harasować Magik. 2, 2, 3 maraudery, jest jeden mariner tutaj. No i to wszystko będzie chyba chciało teraz troszkę zaatakować, ale Grubby nie da, tutaj wychodzi z bazy w tym momencie, ma jedno sentry, dwa stalkery, jednego zelota, no i przepychanki takie troszkę na środku. Logo rasy, nie rozumiem, o co chodzi. Wycofuje się w każdym razie Terran do swojej bazy. Grubby tutaj wszystko widzi dzięki temu obserwatorowi. Również jeszcze probka tutaj wysłana w tym momencie. No ale ona już dużo więcej nie zobaczy. Nie ma ekspansji. Co dzieje się w bazie u Protossa tymczasem? Drugi Warpgate. Jest szybki RoboBay. Ciekawe, w jakim celu. Kolosusów póki co jeszcze nie widzimy. No tak, rzeczywiście, to już jest kwestia po prostu zbyt długiego streamowania. Ja już po prostu nie widzę tych rzeczy. Ja już widzę tylko StarCraftowe jednostki. Na przykład pod moim biurkiem czai się, no już wystarczy, no. Już wszyscy powiedzieli, wszyscy teraz napiszą, tak, już poprawiłem. Pod moim biurkiem czai się Zergling i ja nie zwracam uwagi na takie rzeczy już w tym <laughs> momencie. Szturmuje rampę, Grubby w tym momencie. No ma tutaj tego jednego Immortala. Uda się na pewno zniszczyć tego jednego Supply Depota. Zanegował również budowę tego bunkra w tym momencie. Rzucony tutaj jeszcze Force Field. Chciałby tutaj jeszcze coś wyciągnąć. Mądrze rzucony w tym momencie skan przegania tego obserwatora. Jak tam limit? 64 Protossa, 48 Terrana. No tutaj muszę powiedzieć, że pierwszy raz jak widzę gry Grabiego, a to już jest chyba czwarta czy piąta gra, którą mam okazję streamować, to po raz pierwszy chyba ma przewagę w limicie.
Na tym etapie gry troszkę inaczej gra ten zawodnik, więc zobaczymy spokojnie, jak mu się ta gra dalej ułoży. Robią się tarcze do Marines, robi się tutaj Medivac. Jest pierwszy Kolosus, przymaszerował tutaj z daleka. No, sfokusowany ten Supply Depot, znowu zdjęty, znowu tutaj troszkę zabolało na pewno dumę terrańską, że panoszą się te jednostki Protossa na dole. Jest drugi Command Center, który na razie służy tutaj jako skrót w wydobyciu gazu. Podobnego skrótu używało BP w Zatoce Meksykańskiej, ale wiadomo, jak to się skończyło. No i teraz trzyma w szachu, trzeba tutaj przyznać, Magika Grubby. Cały czas pilnuje, czy nie ma ekspansji. Jego ekspansja, jak widzimy, powolutku kończy się budować. Trzy Warpgate'y, robi się lanca, czy jakiś drugi Kolosus gdzieś tutaj się będzie czaił. Na razie nie widać, ale za to natknął się tutaj na pylona Grabiego i cztery świeżo zwarpowane stalkery. No takie wejście do gry to ja lubię, pomyślał sobie każdy z tych stalkerów. Od razu premia za zdjęcie Medivaka pełnego marauderów. No, frustracja Terrana chyba wzrasta. Zobaczcie, że pojawia się tutaj Taret. Boi się, boi się tego pusha. Jak tam liczba robotników? 32 SCV do 36 probek. W tym momencie uruchomione tutaj wydobycie. Przechodzi na 4 razy Grubby. No i potrzebuje więcej tych budynków produkcyjnych zdecydowanie ten zawodnik, jeżeli tutaj chce utrzymać tą przewagę. Widzieliśmy, że tutaj gdzieś w pewnym momencie u niego zanika ta możliwość produkcji. No w tym momencie kończy się lanca, to naprawdę dobry timing. A jeszcze już gotowa. Może tutaj zdecydowanie razić bunkry, ma zasięg większy niż ci biedni Marines, którzy tutaj w środku schowani. Spalony ten bunkier, spalony Supply Depot. No i zamknięty w bazie Terran. Jeszcze jeden czy dwa kolosusy i ta masa będzie naprawdę nie do zatrzymania, szczególnie że ekspansja Protossa już działa. No, dzięki Grubby, że tutaj nie posłuchałeś, dostawione trzy Warpgate'y, Twilight Council cały czas tutaj może harasować. Są dwa wikingi, co prawda, ale to nie jest problem, mając tyle stalkerów. Po raz pierwszy armia Protossa na rampie u Terrana. Te dwa wikingi próbują się tutaj ostrzeliwywać. Jeden addon już zdjęty, drugi addon również. No, jeżeli się uda wyciągnąć nawet jedne baraki, strata jednych baraków w tym momencie to naprawdę dużo. Zobaczcie, ładnie tutaj podzielił armię. Trzy zeloty, ale na mówię, nie rzucamy na mówię w tym miejscu zelotów. Bardzo stracił dużo czasu, kiedy mógł już tutaj proby harasować. No i wycofuje się Grubby w tym czasie. Gdzie jest kolejny Kolosus? Jest tutaj.
Robi się również Blink, robi się Templar Archives. No i solidnie to wszystko wygląda. 104 limitu do 87. Dalej nie ekspuje jeszcze Magik, zamknięty w tej swojej bazie przez długi, długi czas. No i wykorzystuje ten moment, żeby sprzątnąć te skałki Grubby. No i będzie puszował tutaj dalej najprawdopodobniej, szczególnie że Terran próbuje tutaj zaekspować. No udało mu się w miarę jakiś bioball tutaj zrobić. Natomiast no, armia Protossa, 3 kolosusy już w tym momencie, 4 nawet, no ale traci momentum troszkę Grubby. Już powinien tutaj puszować, już powinien tutaj harasować, zmuszać do rzucania steamów, szczególnie że tych medivaków mało, a za sekundkę będzie tutaj więcej wikingów. No, co teraz będzie chciał robić? Ma już blink, więc może tutaj harasować maina z powodzeniem. Sfokusowany tutaj ten barak. Gdzie są kolosusy? Zostały tutaj zaparkowane z tyłu. Nic z nimi nie robi w tym momencie. Jeden barak został zdjęty. Zaatakowane faktory. No tutaj SCV-ki nawet walczą. Uciekają te kolosusy zostawione tutaj bezbronnie. No ładnie zabudował tutaj tymi force fieldami w tym momencie i może wybronić na szczęście te kolosusy. No co się tutaj dzieje? Padają Marines, padnie faktory za sekundkę, padnie ten barak, a Grubby może stąd spokojnie uciec. No jeszcze uda mu się wyciągnąć jednego albo dwa wikingi, nawet wszystkie zdjął. Bardzo, bardzo duży damage tutaj zadany w tym momencie. Jeszcze może stargetować te medivaki. No i wycofuje się w tym momencie. Bardzo dobry haras tutaj przy pomocy tych Blink Stalkerów w wykonaniu Holendra. No i Magik w defensywie, w głębokiej, głębokiej defensywie, prawie 150 limitu Protossa. Mógłby już to, myślę, powolutku kończyć Grubby. Mógłby tutaj spokojnie pchnąć dalej. No ale wszystko oczywiście jeszcze przed nami. Rusza tutaj ta armia raz w jedną, raz w drugą stronę. Są już te templary. Robi się amulet dla nich, nie robi się jeszcze Psionic Storm. Na razie mają tylko feedback. No, panie Grubby, tu nie ma na co czekać. Ta ekspansja się buduje, można byłoby tutaj pchnąć trzy kolosusy. Kiedy kolejne z kolosusy? Na razie przestał je produkować, jak widzimy. Robi się szarża do zelotów.
Jest już, przepraszam, czyli ten Psionic Storm został wcześniej wynaleziony. Po prostu nie było energii, dlatego on był taki wyszarzony. Dwa medivaki pełne jednostek tutaj w tym momencie się przemieszczają. Nie zobaczył chyba tego Grubby. No ale za sekundkę będzie miał tutaj Warpin gotowy, będzie mógł kilka zelotów przyzwać. No i są dropowani w tym momencie ci Marines. Następuje kontrofensywa Grabiego, czy następuje... No chwilę tutaj stoi, zastanawia się, co zrobić. Jeden czy dwa templary, panie Grabi, można się bronić. Nie cofamy całego wojska, żeby tutaj wybronić się przed dropem z dwóch medivaków. Właśnie, pięknie rzucony storm. No, czy mi się wydaje, czy został tutaj jeden mariner po tym stormie? Czuję, że będzie Hero Templar, nowy filmik przeze mnie zrobiony. 12 killsów, tak to się robi. Yo. No cóż, chyba czas puszować, nieprawdaż? 103 limitu do praktycznie wymaksowanego Protossa w tym momencie. Widzimy, że robią się tutaj ghosty w tym momencie u Terrana, ale to już wszystko za późno. No, jest rzucony EMP Shockwave, ale Templary mają energię. Co prawda teraz nie trafiony za dobrze. Teraz nie trafiony za dobrze ten Psionic Storm. No. Tu warpowane jeszcze jednostki, żeby nie dać temu wszystkiemu tutaj uciec. Giną medivaki, zostało tutaj zaledwie no 5 jednostek. Nie gonimy całą armią tak małej ilości wojska. Puszujemy tutaj, kończymy grę, 20 minut już to wszystko trwa. Spore nadwyżki, zobaczcie, to jest to, z czym musi sobie poradzić Grubby. Prawie 2000. Nie ekspujemy, atakujemy. Na tym polega w tym momencie ta gra. Tutaj dwa ghosty maszerują razem z tą garstką piechoty. 2-0 będzie za sekundkę dla Grabiego. Jak ktoś słusznie zauważył teraz na czacie, pół planszy ganiało jednego Maraudera. No dokładnie tak to niestety wyglądało. Jest tutaj Archon. Good game, pisze Magik. 2-0. Grubby wygrywa w takim razie ten pojedynek.